Żyjemy w czasach ogromnej gonitwy, w których większość ludzi ceni swój czas na wagę złota, a doba zwyczajnie wydaje się za krótka. Na rynku co miesiąc pojawiają się dziesiątki nowych urządzeń, które mają polepszyć jakość naszego życia, a przede wszystkim zaoszczędzić dużo naszego czasu. Kwestia sporna to okrągłe odkurzacze roboty, które po pierwsze kosztują dużo pieniędzy, po drugie nie zawsze spełniają nasze oczekiwania, a po trzecie czas odkurzania w porównaniu do odkurzaczy ręcznych jest znacząco większy. Dlatego w dzisiejszym odcinku po raz pierwszy przetestuję urządzenie zupełnie inne niż wszystkie do tej pory, a na pewno nie jest to robot. Chodzi mi konkretnie o Xiaomi Jimmy J V pięćdziesiąt jeden, odkurzacz akumulatorowy, ręczny, czyli zasilany siłą naszych mięśni. I to jest dość ważne, ponieważ roboty nie wszędzie wiadą i nie ze wszystkim sobie poradzą. Natomiast ten odkurzacz wydaje się, że będzie pomocny przy trudno dostępnych miejscach takich jak klatki i na przykład sprzątanie resztek jedzenia. Sprawdźmy więc na początku, jak wygląda. Pudełko duże, więc pewnie będzie tutaj dużo części. Na samym początku chciałem Wam powiedzieć, czemu przede wszystkim tworzę tą serię, no bo to jest znowu teraz inny odkurzacz niż okrągłe roboty sprzątające. Poszukuję po prostu odkurzacza dobrego przede wszystkim również dla siebie, takiego, przy którym będę mógł trzymać swoje koty i również zachowam czystość w domu, bo to jest chyba po prostu najgorsze, jeżeli wszędzie wala się sierść. I spokojnie, w żaden sposób nie zmieniam tematyki kanału, filmy o zwierzętach cały czas pozostaną środa godzina osiemnasta, a to jest tylko dodatkowa seria sobotnia. Tych odcinków będzie dosłownie kilka. Po prostu chcę przetestować kilka odkurzaczy, a na koniec zrobimy sobie porównanie, który lepszy i który jest najlepszym wyborem. Sprawdźmy, co mamy w naszym pudełku. Instrukcja. Rura odkurzacza. Wow, jaki fajny kolor. Zasilacz. Szczotki. Chyba najlepszym rozwiązaniem w przypadku Jimmy'ego będzie wywalenie tego wszystkiego na blat i przede wszystkim pozbycie się stąd pudełka. Dopiero będę to przyglądał, bo to się po prostu tu nie mieści. No dobra, no i mamy. Wszystko starannie popakowane w woreczkach. Okej, to jest główny odkurzacz ze zbiornikiem. Hmm. Zbiornik otwierany. Akumulator czułem, że jest tutaj, bo jest dość ciężki. Tutaj mamy za to dwie różne końcówki z włosiem, czyli w takim razie pewnie do narożników bądź trudniej dostępnych miejsc. Na początku wszystko oczywiście pasuje wypakować z woreczków i zabrać się za czytanie dołączonej instrukcji, żebym wiedział troszkę więcej na temat tych odkurzaczy. Już widzę, że są dwie szczotki, co oznacza, że cały odkurzacz posiada konstrukcję modułową, dzięki czemu zajmuje o wiele mniej miejsca, no i można go stosować w takich miejscach jak narożniki, Czy ja na przykład już widzę, że bardzo dobrze mi się sprawdzi w aucie. Z drugiej strony, jak tak patrzę na te szczotki, to wydaje mi się, że powinny się uporać również z takimi rzeczami jak sierść na dywanach, bądź po prostu kanapach czy tapczanach. Ale to wszystko sprawdzimy. Wymiary całego odkurzacza są naprawdę niewielkie. sześćdziesiąt na dwadzieścia na dwadzieścia trzy centymetry i w zestawie dodatkowo jest właśnie ta rura, która umożliwia sprzątanie odkurzaczem bezpośrednio na stojąco. No i nawet jeżeli będzie w pełni złożony właśnie z tą rurą, muszę teraz jeszcze zobaczyć, którymi stronami je się mocuje, ale chyba jest to tak. O, zaskoczyło. No to nawet jak jest tak złożony, to zajmuje niewiele miejsca i spokojnie chyba zmieści się w szafie, bądź po prostu za lodówką. I to jest ciekawe, że bezpośrednio właśnie w rurze, którą mocowałem, jak i w tych szczotkach znajdują się styki, a wszystko po to, by zasilać te szczotki. W nich są silniki, które poruszają dodatkowo tymi szczotkami. To rozwiązanie znacie już z odkurzaczy robotów okrągłych, które testowałem, no a teraz będzie to poruszane za pomocą moich rąk. Ten odkurzacz przede wszystkim ma być odkurzaczem dodatkowym w mieszkaniu, więc jeżeli posiadacie odkurzacz okrągły robota, no to on ma dodatkowo właśnie pełnić funkcję robota pomocniczego, na przykład w narożnikach, bądź nawet usuwać pajęczyny ze ścian. W zestawie oprócz odkurzacza i rury znajduje się kilka szczotek. Dwie takie szczotki, no one przede wszystkim do usuwania właśnie roztoczy, kurzu oraz pajęczyn ze szczelin i zakamarków oraz takie duże dwie szczotki. O nich za chwilkę opowiem. Po rozpakowaniu i przed pierwszym użyciem powinniśmy nasz odkurzacz przede wszystkim naładować. Tu mam baterię, tu jest zasilacz, no i ponoć po pełnym naładowaniu bateria powinna zapalić się tutaj dioda na zielono. Bateria ładuje się ponoć dość długo, bo prawie pięć godzin. Natomiast montowana jest przy rączce, bezpośrednio tutaj. Jest zamontowana. I co ciekawe, jeżeli mamy drugą dodatkową, to możemy na przykład tą ładować, a drugą sobie sprzątać. O, bo to się tak fajnie klika tutaj jak pistolet, ale już działa. Jeżeli mamy zamontowany akumulator i rurę, no to ostatnim krokiem do zmontowania całości jest podłączenie końcówki. Jeżeli wybierzemy tą główną, standardową, nadaje się ona do powierzchni miękkich i twardych i ponoć pozbywa się ona bardzo skutecznie zabrudzeń. Silnik pracuje z prędkością obrotową stu tysięcy obrotów na minutę. No szczotka oczywiście troszkę wolniej, ale moc obrotowa silnika wpływa oczywiście na ciąg, czyli ssanie. Szczerze mówiąc, to wałek troszkę przypomina mi wałek malarski, bo jest pokryty mikrofibrą. Za to ta druga końcówka, jak zresztą sami widzicie, jest o wiele mniejsza i prawdopodobnie będzie bardziej praktyczniejsza, jeżeli zdejmiemy rurę i podłączymy ją bezpośrednio do odkurzacza. Wtedy powinna bardzo dobrze sprawdzić się na tapicerkach samochodowych bądź dywanach.
Natomiast tutaj wałek jest zbudowany zupełnie inaczej niż w przypadku tej dużej głównej głowicy, ponieważ tu jest zbudowany z samej mikrofibry, a tutaj jest włosie na przemian z gumą. Ma to ponoć zapobiec wplątywaniu się włosów w szczotkę. Pozostały jeszcze takie dwie szczotki. Są one małe i służą do czyszczenia trudno dostępnych miejsc, jak kąty i narożniki, ale dzięki temu włosiu, które się tutaj znajduje, możemy czyścić trudno dostępne i łatwo brudzące się miejsca, właśnie jak kąty, na przykład kiedy chcemy ściągnąć pajęczynę. Na internecie można znaleźć różne opinie co do samego przycisku załączania odkurzacza, jak i wyłączania. Jest on dwupołożeniowy. Raz się włącza, drugi raz się wyłącza odkurzacz, a tutaj jest przycisk, którym załączamy pakiet turbo. Tylko właśnie z tą mocą odkurzacza trzeba troszkę uważać, ponieważ w zwykłym pakiecie jak załączymy, odkurzacz odkurza do czterdziestu minut, natomiast na przycisku turbo około ośmiu minut, także czas odkurzania znacznie się skraca. Najbardziej chyba widocznym elementem na odkurzaczu jest, jak to się... O, właśnie, ten pojemnik na kurz. Ma on aż pół litra i jest przeźroczysty, więc spokojnie możemy zobaczyć, jak zabrudzenia w środku się zbierają. No i ile ich u nas w domu się znajduje. Jeszcze co do samej baterii. Jest ona litowa i posiada dwa i pół tysiąca miliamperogodzin, czterdzieści minut pracy i to powinno nam pomóc uprzątnąć trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni. No tylko po tym mamy ładowanie pięć godzin. Odkurzacz nie jest najcichszy, ponieważ jego praca wynosi siedemdziesiąt trzy decybele. No, tyle jeżeli chodzi o teorię. Sprawdźmy, jak to wszystko wygląda w praktyce na torze testowym. A więc tak samo jak w przypadku poprzednich odcinków, sprawdzimy, jak Jimmy poradzi sobie na tym torze z sianem, trocinami, suchą karmą, żwirkiem oraz yy, brodą imitującą sierść. Tor został zanieczyszczony, w takim razie najwyższa pora go posprzątać. Zobaczymy na początku, jak poradzi sobie ze żwirkiem. Jak dla mnie usuwa perfekcyjnie, dobra. Jedziemy na trociny. Zniknęły, popycha je trochę do tyłu. Włosy. Klas. Połknięte. I na sam koniec karma. Słychać, jak to wszystko przez tą rurę przechodzi. Nie wszystko chyba jest w stanie wciągnąć. Wlatują, ale bardzo opornie. Bardzo króciutko, kilkanaście sekund i cały tor został uprzątnięty. To, co mnie ciekawi, jak wygląda szczotka po tym sprzątaniu. Czy w niej są jakieś nieczystości? O proszę. Zero włosów i zero siana. No nic się tu nie wplątało. Wszystko leciało tą rurą do tego zbiornika. Jest duża ilość brudu i to wszystko. Wszystko, co było na tym torze. Wysypmy to więc.
No właśnie, wszystko co zostało zebrane poleciało do tego pojemniczka.
Zobaczcie, w momencie, gdy odkurzacz chodzi, jak wszystko wiruje idealnie, widać śmieci, które się zebrało. Wszystko w kółko, jak takie tornado. <laughs>
Jeszcze raz wysypę na to troszeczkę żwiru i tym razem na funkcji turbo to wszystko posprząta moja mama.
Dobra, jak uruchomisz w takim razie odkurzacz, to kliknij następnie ten przycisk tutaj, załączy ci się funkcja turbo i na niej posprzątaj ten żwirek, dobra? No to włącz. I drugi. Już. Posprzątane, jak się podobało?
Super, bardzo dobrze.
No to ten odkurzacz będzie dla ciebie.
Pora w takim razie pojawić się z odkurzaczem poza domem, ponieważ jest bezprzewodowy i akumulatorowy. Pojawię się w takim razie u jednego z moich znajomych, który też posiada zwierzęta.
Siema, siema, Kamil, witam, zapraszam.
Siema. Tivor, bo ty masz takie dwa piękne kociaki jak i ja.
Jeden obecnie gdzieś się schował, ale ta zdecydowanie jest zainteresowana czesaniem rękawicą z AliExpress. Szczerze mówiąc, nie zdawałem sobie nawet sprawy, ile one sierści gubią w lecie.
No i co z tą sierścią robisz, jak ona tak wszędzie fruwa?
No przydałby mi się jakiś taki dobry odkurzacz na to wszystko. No nie wciąga, to się ciągle gubi. Kule tej sierści tutaj zbierają się w takim tempie. Wszystko lata dookoła. Kot jest w stanie orgazmicznym w tej chwili.
<laughs>
Kot też zainteresowany.
A tak się składa, że przybyłem tutaj, by pozbyć się wszystkich twoich trosk z sierścią.
<laughs> Odkurzysz mi dom?
Nie odkurzę, ale ty to zrobisz.
Jo, patrz, wygląda jakbym na robotę szedł z tą rękawicą. <laughs> Prawie jak taka robocza. Czekaj, muszę się rozrękawiczyżyć. Powiadasz, że to jest taki dobry odkurzacz. Da się go tak obsługiwać?
Tivor, chyba trochę cię obrało tutaj.
Nastąpiły, to wiesz, portfel mi obrasta kurzem po prostu, bo <laughs> ostatnio nic nie kupuję. No dobra, mamy trzy miejsca testowe. Wygląda to przekomicznie, ten kształt tego odkurzacza, ale dobrze, że technologia idzie do przodu. Myślisz, że dam radę odkurzyć sobie kieszeń?
Myślę, że możemy spróbować.
No powiem ci, dał radę.
Test niebieskiej rękawicy zaliczony.
Jaka duża ilość sierści na dywanie.
Niesamowite. Mam takie specyficzna przypadłość mojego kota, że gubi sierść takimi właśnie kawałkami po podłodze i zawsze na środku tego pokoju. Test odkurzacza numer dwa. Mam sierść wbitą w dywan. Zobaczmy, jak dobrze sobie poradzi z odkurzeniem jej. Tryb turbo czy zwykły?
Całą sierść chyba wciągnęło.
Poszedł tryb turbo, ale też troszeczkę zmieniłem nastawienie, bo z początku tak wolniej jeździłem, bo się kołtuniło, zahaczało, cofało i tak dalej, gdzieś się zbierało. Więc chciałem włączyć tryb turbo i po prostu tak jeździć z całej pety, żeby zobaczyć, czy wiesz, będzie uciekało, ale wciągało sprawnie. Został jeszcze tylko fotel tutaj.
On tak niepozornie brzmi, a tak się. W tym pojemniku wygląda to przecudownie. <laughs> Boże. Wygląda jakby szczura tam wpuścić, jakby zasuwał po kołowrotku. O, proszę. Domowe zwierzaki, ten. Ciekawostki na temat wychowania chomika w domu, kup mu kołowrotek. Kokainum trochę dla chomika nigdy nie zaszkodzi. Fantastycznie, kulka sierści taka sama jak, jak była, zanim ją rozłożyliśmy po podłodze, więc jest dobrze. Ty, no i czyściutki, można zasuwać dalej ze sprzątaniem.
Czas na podsumowanie tego urządzenia. Jak dla mnie Jimmy jest jednym z praktyczniejszych odkurzaczy, ze względu na to, że ma akumulator bezprzewodowy, można go zabrać gdziekolwiek. No i ta jego modułowość, odpinanie wszystkich, trochę ciężko, rur i innych nakładek, poprzez co robimy z niego naprawdę mobilne urządzenie, z którym możemy iść na kanapę, do auta i w każdym miejscu, gdzie nam się podoba, po prostu posprzątać. Spokojnie nadaje się do sprzątania kanapy bądź sofy, co ma duże znaczenie w przypadku posiadaczy futrzaków, co zresztą też sami mogliście dzisiaj zobaczyć. W stosunku do jakości rewelacyjnie wypada jego cena sześćset osiemdziesiąt złotych. I jeżeli popatrzymy na jego brytyjskiego konkurenta, wypada naprawdę rewelacyjnie. No i fakt, że mimo wszystko ten odkurzacz za nas nie posprząta i trzeba tutaj troszkę czasu poświęcić, żeby samemu posprzątać mieszkanie, na pewno wynagradza dokładność sprzątania. Ja ten odkurzacz zostawiam mamie, będzie na pewno z niego zadowolona. Jeżeli odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapę w górę i zasubskrybujcie. Podejrzewam, że to już chyba koniec serii z odkurzaczami. Jeżeli chcielibyście jeszcze, bym przetestował jakieś tego typu urządzenie, dajcie znać w komentarzach, wezmę to pod uwagę. Do usłyszenia, trzymajcie się, piona i cześć! Dobra, jeszcze na sam koniec tak totalnie szczerze zastanawiam się, czy zrobić w tym momencie ranking tych odkurzaczy i wszystkie podsumować, powiedzieć, który jest najlepszy, który najgorszy, bo rozstrzał nie tylko cenowy, ale jakościowy tego widzę jest potężny i każde urządzenie działa zupełnie inaczej. Chcielibyście coś takiego? Dajcie znaka, a tu po bokach macie poprzednie odcinki. O, ktoś dzwoni. Halo?